Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Artur Miękina, odpowiadam za kwestie związane z identyfikacją, z usługami zaufania szeroko pojętymi. I na wstępie muszę przeprosić, bo trochę będę o przyziemnych rzeczach mówił, a mianowicie o rzeczach, które de facto wszystkich Państwa czekają w niedługim czasie, czyli o doręczeniach elektronicznych. Temat dosyć ważki, ale wpisuje się idealnie w cyfrową rewolucję. Moje pytanie jest takie do Państwa, czy słyszeliście w ogóle o doręczeniach elektronicznych? Słyszeliście. A czy macie już założony adres doręczeń elektronicznych? No właśnie. A ustawa jest od 2021 roku i niby funkcjonuje. I gdzie jest problem? No problem jest, że nie ma obowiązku. Jak to w Polsce bywa, jak nie ma obowiązku, no to nie zawsze chcemy to robić. No bo po co? Jak nie ma obowiązku, szczególnie, że już były 3 przesunięcia nowelizacyjne. To w krótkim podsumowaniu,
Nadanie i dostarczenie korespondencji poufnej w sposób tradycyjny to zaangażowanie wielu osób, które muszą wykonać szereg czasochłonnych czynności takich jak przygotowanie dokumentu, określenie priorytetu dostarczenia, wybór opcji, potwierdzenia doręczenia, odbioru, zwrotu, przygotowanie przesyłki, dostarczenie na pocztę, transport do adresata, awizo w przypadku nieobecności, odbiór awizowanej przesyłki z placówki pocztowej.
krótki film.
Czy wiesz, że teraz możesz wykonać to dużo szybciej online? Mamy dla Ciebie rozwiązanie. E-doręczenia, dzięki któremu proces ten skrócisz do zaledwie kilku minut. E-doręczenia to kwalifikowane rozwiązanie umożliwiające przesłanie poufnej korespondencji drogą elektroniczną. Zapewni Ci dowód wysłania, otrzymania i odczytania dostarczonego dokumentu. Możesz je wykorzystywać w kontaktach z administracją publiczną, firmami oraz osobami fizycznymi. Nadanie przesyłki online odbywa się w kilku krokach. Wystarczy, że zalogujesz się do skrzynki e-doręczeń, wskażesz adresata, dołączysz dokument i klikniesz Nadaj. Adresat otrzyma przesyłkę, a Ty potwierdzenie jej odbioru. Decydując się na elektroniczną usługę e-doręczeń, wybierasz oszczędność czasu, wygodę, bezpieczeństwo przesłanych informacji oraz ochronę środowiska. Zainteresowany? Skontaktuj się z nami.
No właśnie. Można powiedzieć, że każdy w swoim życiu spędził trochę czasu na placówce pocztowej, realizował czasami rzeczy, które musiał, bo dostał awizo, musiał się pojawić, bo czekał na jakąś pilną informację. E-doręczenia mają rozwiązać ten problem. I ktoś może powiedzieć, ok, no mamy już różne rozwiązania, mamy maile, mamy trwały nośnik, mamy wiele innych mechanizmów.
Tylko problem polega na tym, że żaden z tych mechanizmów nie daje niezależnych dowodów prawnych. Tak? To wszystko wokół doręczeń odbywa się na bazie dowodów, a dowody są tak naprawdę istotne i wynikają z rozporządzenia eIDAS, które jest w ogóle podstawą dla usług zaufania. Przypomnę, że doręczenia elektroniczne są ostatnio siódmą usługą kwalifikowaną, czyli do całego procesu wiele różnych usług wykorzystujemy, czasami nawet nie adresując konkretnie jakiej, bo one się dzieją też w automacie. Natomiast to jest też istotne to, co kolega z Aillerona mówił, że za chwilę będziemy mieli bardzo dużą nowelizację tego prawa włączeniem podpisu kwalifikowanego do portfeli cyfrowych, darmowych podpisów kwalifikowanych, więc niedługo ta regulacja też wejdzie, to też jest istotne z punktu widzenia w ogóle procesów cyfryzacyjnych. Druga sprawa to jest to, że ta usługa pozwala na przesłanie danych i można powiedzieć, to nic nowego. Tylko tutaj jest jeden element bardzo istotny, na który warto zwrócić uwagę. My mamy zweryfikowanych bardzo dobrze zarówno nadawcę, jak i odbiorcę korespondencji. Co to daje? To powiem na końcu w tej szansie, którą ja osobiście widzę dla organizacji, które mogą na bazie doręczeń elektronicznych nie tylko spełnić obowiązek, ale budować też biznes. To, co jest bardzo istotne, to są i kluczowe w zasadzie, to są dowody. Dowody na każdym etapie przesłania, awizowania, odebrania wiadomości w całym cyklu życia dokumentu elektronicznego, który krąży. To właśnie jak będą dowody do takiej wiadomości czy przesyłki, to jest nasza podstawa, żeby ewentualny spór prawny rozwiązywać, właśnie w oparciu o dowody. Zresztą jak w każdej usłudze zaufania, na tym to polega. I to, co jest też ważne, bo też wiele wątków wokół tego, no, że to są przesyłane dokumenty, to jest wszystko szyfrowane, te dane są zabezpieczone i na to są odpowiednie standardy i regulacje też prawne, że te przesyłki nie są w cudzysłowie podglądane. Bo taki oczywiście też element może być tutaj przedmiotem dyskusji. W telegraficznym skrócie, tak żebyście Państwo wiedzieli, bo rynek doręczeń to jest kilka różnych mechanizmów, kilka różnych usług i kilku różnych interesariuszy całego ekosystemu. To są usługi, które są świadczone zarówno jako kwalifikowane, jako usługi poprzez tak zwanego operatora wyznaczonego, którym jest obecnie Poczta Polska, i usługi hybrydowe, kiedy zamieniamy formę elektroniczną na papierową. Też jest to usługa ustawowo przypisana do operatora wyznaczonego, czyli do Poczty Polskiej.
Ale z punktu widzenia całego systemu niezmiernie istotne jest poznanie pewnej struktury, która istnieje i zależności systemów. To jest jeden z nielicznych systemów, kiedy instytucje publiczne czy podmioty publiczne kooperują z podmiotami komercyjnymi w ramach jednego w tej chwili kształtowanego systemu krajowego. Czyli mamy dostawców kwalifikowanych, mamy centralną bazę adresów elektronicznych. Tam przypomnę, od 1 stycznia 2025 każda firma zarejestrowana w KRS-ie będzie musiała mieć ujawniony adres doręczeń elektronicznych. I mamy usługi, które są usługami publicznymi, czyli realizowanymi przez operatora wyznaczonego, czyli Pocztę Polską. Jeżeli do tego dodamy, że dostawców usług kwalifikowanych co najmniej będzie kilku, dodamy do tego działanie tych już ustawowych organów jak poczta, jak baza adresów jest przypisana do Ministerstwa Cyfryzacji, no to powstaje nam pewien ekosystem, a dopiero na nim są budowane te wartości biznesowe, czyli będą klienci, którzy będą z takich systemów korzystać. Z punktu widzenia doręczeń to jest bardzo trywialna usługa, tylko ona ma zapewnić dwie rzeczy, że mamy dowód, że wysłaliśmy i że mamy dowód, że ktoś odebrał daną przesyłkę. To, co w tym momencie jest trudne do osiągnięcia właśnie poprzez braki związane z taką usługą do tej pory. Realizowaliśmy to na różne sposoby, ale tych domniemań prawnych nie było. Tutaj jest istotne, że są właśnie domniemania prawne i dzięki temu generowane są różnego rodzaju dowody. Podobnie jak w świecie tradycyjnym będziemy mieli kilka trybów przesyłek. Można powiedzieć, że będą to odpowiedniki tego, co już znamy, czyli awizujemy, mamy potwierdzenie odbioru, czyli raz biała kartka, raz żółta kartka, a jak przychodzi coś do nas z sądu, to musimy to podpisać na tablecie. I dokładnie te trzy tryby będą obsługiwane w ramach Krajowego Systemu Doręczeń, odpowiednio wdrażane w różnych terminach, tak żeby też móc w sposób właściwy zorganizować cały ekosystem. To, co jest istotne i to, co już powiedziałem, to jest to, że w ramach całego systemu podmioty kwalifikowane, czyli w naszym kraju to są podmioty komercyjne, są zintegrowane z systemami publicznymi. I to przez systemy kwalifikowane często będą też nadawane przesyłki i odbierane do instytucji publicznych. To, co jest ważne, każdy operator, który będzie chciał taką usługę świadczyć, oczywiście musi być z jednej strony mieć stosowny audyt dla usług kwalifikowanych, z drugiej musi być wpisany i przypięty do systemu krajowego e-doręczeń.
Magiczne dowody, które się pojawiają w samym w ogóle standardzie doręczeń, z którymi pewnie Państwo w niedługim czasie albo zespoły IT się spotkają, to są określone potwierdzenia na daną czynność, tak? I każdy dowód będzie oznaczał coś innego, ale tak dla uproszczenia, jeżeli mówimy o potwierdzeniu nadania i potwierdzeniu odbioru, to będziemy mieli jeszcze pośrednio kilka innych dowodów, które razem ze sobą będą tworzyły tą wartość dowodową, czyli to, co będzie później stanowiło ewentualny dowód w przypadku sporu, jeśli któraś strona będzie się wypierała, że otrzymała albo nie otrzymała korespondencji. Dowody oczywiście będą prezentowane w zależności od systemu w różnoraki sposób. Tu jest propozycja, którą z naszej strony adresujemy. Natomiast oczywiście w systemach, gdzie interfejsy będą przygotowywane przez określone inne podmioty, może trochę wyglądać inaczej. Natomiast ideą jest to, że dowody są ustrukturyzowane w jednolity sposób i opisane w określonych standardach, dzięki czemu będzie można też je przetwarzać między systemami. To, co jest ważne, tak jak w przypadku weryfikacji podpisu elektronicznego, tak i w przypadku weryfikacji dowodów doręczeń, jest obowiązek na każdym usługodawcy udostępnienia mechanizmu weryfikacji tych dowodów, tak żeby znowu mieć nie tylko, że usługa nam przedstawia jakiś dowód, dowody są oczywiście odpowiednio zabezpieczane, znowu akurat tu mówimy o pieczęciach elektronicznych, o znacznikach czasu, natomiast de facto każda ze stron będzie mogła zweryfikować niezależnie te dowody, czy one się poprawnie weryfikują w całej ścieżce weryfikacji. I to jest też pewien element, który jest ogólnie dostępny dla wszystkich obywateli, każdy będzie mógł sobie wejść, to zweryfikować. I to, co dla Państwa może będzie też istotne, na rynku raczej będą funkcjonowały i my też w tą stronę idziemy, dwa tryby realizacji doręczeń elektronicznych. Jeden pokazany poniekąd na materiale wideo, czyli prosty klient, interfejs www, gdzie będzie można się zalogować, nadać, odebrać przesyłkę i skorelować to oczywiście z określonymi powiadomieniami. Natomiast w przypadkach, gdzie mówimy o elementach integracyjnych, kiedy to interfejsem do doręczeń elektronicznych będą systemy kancelaryjne, systemy czy tak zwane systemy sprzedażowe, czy obsługi klienta, wtedy ten element doręczeń elektronicznych będzie tylko jedną z funkcjonalności już istniejącego interfejsu. To jest o tyle istotne, że jakby w Państwa instytucjach takie systemy kancelaryjne zakładamy, że istnieją, więc wiadomym jest, że należałoby tylko podejść do tego ewolucyjnie i dołączyć usługę doręczeń, niezależnie od jakiego dostawcy, jako element uzupełniający już istniejący obieg kancelaryjny w organizacji.
Druga sprawa jest też taka, że tak naprawdę usługi doręczeń możemy podzielić na te tak zwane publiczne i tak zwane komercyjne. Przez usługę komercyjną, czyli kwalifikowaną, będzie można wysyłać zarówno przesyłki do administracji za darmo, jak i do komercji, które będą normalnie odpłatne. Ideą tego mechanizmu jest to, żeby w ramach jednego interfejsu tak naprawdę zaadresować potrzeby zarówno komunikacji z administracją publiczną, jak i z instytucjami komercyjnymi. To jest przykład akurat naszego interfejsu, to jest taki, można powiedzieć, Gmail, tak, który de facto miał odzwierciedlać to, do czego użytkownik jest przyzwyczajony, tylko że zamiast adresu mailowego podajemy odpowiednią strukturę adresu doręczeń elektronicznych i ta struktura jest odpowiednio zapisana w bazie adresów elektronicznych centralnej. Dlatego też przed nadaniem takiej przesyłki będzie można tą bazę odpytać poprzez usługę i wybrać odpowiedni podmiot, do której będziemy chcieli taką przesyłkę nadać. I teraz jakby pytanie na sam koniec, tak, bo można oczywiście do tego podejść w sposób tradycyjny, czyli znowu mamy jakiś obowiązek, ustawodawca coś wymyślił albo wprowadza coś, co można zorganizować w inny sposób i wiele mamy systemów tak zwanych wysyłkowych, odbieranych, logowania do portali, wystawiania dokumentów do pobrania i tak dalej. Ale ja na to patrzę, że ten obowiązek może stać się szansą. Szansą dlatego, że w wielu elementach na bazie usług doręczeń elektronicznych można budować modele biznesowe. To, co wcześniej powiedziałem na samym początku, że to są zweryfikowane strony transakcji, już daje bardzo duży handicap, ponieważ dokładnie wiemy i mamy walor prawny tego, z kim korespondujemy. Na bazie tego można już odpowiednio podejść do kwestii chociażby weryfikacji firm, tak, które mogą też stanowić istotny element w tym tak zwanym KYB, tak, czyli Know Your Business. I więc w tym zakresie doręczenia elektroniczne mogą się wpisywać i uzupełniać pewien element weryfikacyjny. To, co mamy, i tak jak rozmawiamy też z różnymi organizacjami, to, że będzie doręczenie na zasadzie ok, odbiorę doręczenie w systemie swoim kancelaryjnym, to fajnie jest, żebym ja na przykład udostępnił to dla swojego klienta, tak, żebyśmy mieli sytuację taką, że w ramach portalu, do którego, nie wiem, się loguję, przykładowo do leasingu, ja od razu mógł tam odebrać swoje doręczenie elektroniczne.
30 sekund i kończę już, bo widzę, że już jest po czasie. Natomiast bardzo istotna rzecz, nad czym w tej chwili też różnego rodzaju gremia pracują, to jest włączenie całego mechanizmu transgranicznego, żeby można było z wykorzystaniem doręczeń elektronicznych, a przypominam, że to jest usługa jednolita unijna, nadawać korespondencję pomiędzy krajami, zachowując dowody prawne. Więc jeżeli sobie weźmiemy na przykład, że taka przesyłka, nie wiem, w cudzysłowie kosztuje 1 zł za przesłanie, versus jeżeli mamy korespondencję wysyłaną w sposób tradycyjny, to bardzo możemy sobie szybko wyliczyć pewne elementy ekonomiczne i wydaje mi się, że to jest bardzo istotny element dla całego w ogóle jednolitego rynku cyfrowego. I na sam koniec terminy. Jak Państwo też pewnie czytacie, najnowsze, dużo się dzieje wokół doręczeń elektronicznych i będzie jeszcze procedowana tak zwana mała ustawa pewnie koło września, października tego roku, która kilka rzeczy poprawi, mówiąc kolokwialnie, a następnie będzie przygotowywana jeszcze jedna już większa ustawa po tak zwanym okresie przejściowym dla instytucji publicznych głównie. Natomiast z Państwa punktu widzenia, jeżeli Państwo jesteście w cudzysłowie wpisani do KRS-u, ten termin to 1 styczeń 2025, kiedy to, co jest minimum do zrealizowania, to posiadanie adresu elektronicznego i możliwość odbierania korespondencji na ten adres elektroniczny, który będzie ujawniony właśnie w bazie adresów elektronicznych Ministerstwa Cyfryzacji. Tyle z mojej strony. Jeżeli by były jakieś pytania, zapraszam do kuluarów. Dziękuję bardzo.